Chyba bardziej japońskiego produktu niż krem na bazie amazake nie, nie może być. I jeszcze w ogóle to jest tradycyjny wzór japoński, jeśli chodzi o właśnie ubrania. Ale nieważne, słuchajcie, to jest krem do rąk silnie, bardzo silnie nawilżający, ogajający, regenerujący, który jest na bazie amazake. Amazake to jest taki napój, um, może się wydawać, że tam jest, bo tam jest sake, ale nie jest alkoholowy. Właśnie jest niealkoholowym, bardzo zdrowym napojem, który, który jest pity przede wszystkim w zimę w Japonii. Bardzo polecam, jest bardzo zdrowy i każdy mówi tutaj, każda pani domu powie, jak chcesz być zdrowy, to pij amazake, bo tam jest dużo właśnie aminokwasów, dużo witamin i minerałów. I to jest prawda. To jest taka bomba, jeśli chodzi o ceramidy o, i o aminokwasy, a to jest bardzo ważne dla skóry. Jeśli macie skórę popękaną, bardzo suchą, taką spierzchniętą, może przez pogodę, może przez pracę, to warto zainwestować w ten krem. Ten krem świetnie odbudowuje waszą skórę, jest naprawdę świetnie nawilżający i jest przede wszystkim na bazie dobra ryżowego, a to jest w cenie.